12 stycznia 1945 roku Armia Czerwona po kilkumiesięcznym postoju na linii Wisły rozpoczęła realizację założeń operacji wiślańsko-odrzańskiej. Cel wyznaczony dwóm frontom, które nacierać miały wprost w kierunku zachodnim, był bardzo prosty. Pierwszy front białoruski pod dowództwem marszałka Georgija Żukowa miał atakować wprost w kierunku Berlina i w jak najkrótszym czasie dotrzeć do linii Odry, ostatniej naturalnej zapory, która przegradzała Armii Czerwonej drogę w głąb Niemiec. Jednocześnie na południowym skrzydle nacierał pierwszy front ukraiński marszałka Rokossowskiego, którego głównym celem był Wrocław i linia Nysy Łużyckiej. Założenie było takie, żeby w ciągu zaledwie 4 tygodni ustanowić przyczółki nad obiema rzekami i w ten sposób przygotować się do przełamania ostatnich linii obronnych, jak zakładano, zwłaszcza na kierunku berlińskim. Rosjanie nie zdawali sobie sprawy z tego, że przeciwnik mocno osłabiony dysponuje potężnymi obiektami fortyfikacyjnymi, zwłaszcza w rejonie działań pierwszego frontu białoruskiego. Te obiekty to przede wszystkim ciągnąca się od granic Morza Bałtyckiego, od południowego brzegu tego morza, aż wzdłuż przedwojennej granicy z Polską linia umocnień pozycji pomorskiej, czyli dziś mówimy o tym wału pomorskiego, a dalej te fortyfikacje łączyły się z kolejną, jedną z największych na świecie linii, jaką była linia łuku Odry i Warty. I to właśnie na linii łuku Odry i Warty 29 stycznia 1945 roku doszło do jednego z najbardziej nieprawdopodobnych zdarzeń tamtych dni. Do rajdu pancernego, który bez walki przekroczył linię jednych z najpotężniejszych obiektów, jakimi dysponowała Trzecia Rzesza na swojej wschodniej granicy. 29 stycznia 1945 roku jeszcze nie było wiadomo, czy Rosjanie przedrą się przez linię umocnień, zwłaszcza w rejonie Pniewa. Mobilizacja oddziałów niemieckich trwała od kilku tygodni. Problem polegał na tym, że jednostki alarmowe i jednostki pospolitego ruszenia, czyli Volkssturmu, nie były w stanie stawić skutecznego oporu nacierającym zwłaszcza pododdziałom pancernym gwardyjskim wchodzącym w skład pierwszej Armii Pancernej generała Michaiła Katukowa. Pierwsza Armia Pancerna w ciągu zaledwie 18 dni pokonała dystans 600 km, nie bacząc na problemy związane z utratami kolejnych maszyn, z zaopatrzeniem, zwłaszcza w paliwo.
Dokonała, wydawałoby się, niemożliwego. W tych realiach trwał dramatyczny odwrót ludności cywilnej, ucieczka, której hasłem były dla poszczególnych powiatów odezwy lokalnych watażków NSDAP. Problem polegał na tym, że te odezwy pojawiły się zbyt późno, w efekcie czego ludność cywilna mieszała się z oddziałami wojskowymi i bardzo często znajdowała się tuż przy linii frontu. Jedna z dużych grup ludności cywilnej, która opuściła swoje domostwa krótko przed pojawieniem się Armii Czerwonej, dołączyła do oddziałów obsadzających jeden z obiektów fortecznych linii Odry i Warty. Linia, której długość łączna wynosiła 80 km, z czego 35 km blisko znajdowało się pod ziemią, wyposażona w 13 grup warownych, w kilkanaście potężnych schronów i wiele mniejszych obiektów. Łączna liczba obiektów fortyfikacyjnych sięgnęła blisko 650 obiektów tworzonych od 1934 do 1944 roku. Ta linia miała zagrodzić drogę Armii Czerwonej w kierunku m.in. Berlina. Problem był taki, że nie udało się tych obiektów obsadzić. Od października 1944 roku tworzono bataliony Volkssturmu, pospolitego ruszenia, w szeregach których mobilizowano do walki wszystkich mężczyzn nieuczestniczących do tej pory w działaniach w wieku od 16 do 60 roku życia. Jednocześnie w styczniu 1945 roku zapadła decyzja o powołaniu do wojska roczników 1927 i 1928. Władze w Berlinie robiły co mogły, żeby nasycić front kolejnymi jednostkami wojskowymi. Te, które cofały się, naciskane przez Armię Czerwoną i jej sojuszników, nie były bardzo często zdolne do walki. Zdziesiątkowane pułki grenadierów, pozbawione pojazdów pancernych bataliony, które opierać swoją siłę mogły tylko na ręcznych środkach, takich jak pancerzownice Panzerschreck czy granatniki Panzerfaust, nie były w stanie stawić skutecznego oporu nacierającym radzieckim czołgom. Ale w tym czasie trwała także walka na zapleczu. Pododdziały żandarmerii polowej, Jagdkommandos, czyli specjalne jednostki tyłowe, starały się wychwycić jak największą liczbę osób zdolnych do noszenia broni i skierować ich jako wzmocnienie obiektów fortyfikacyjnych. Jednocześnie starano się obsadzić jak największą liczbę małych schronów na przedpolach, małych betonowych obiektów typu Ringstand 58C, których na samej tylko linii łuku Odry i Warty zainstalowano około 300. Schrony te nie były w stanie stawiać długotrwałego oporu, ale jako zamaskowane gniazda karabinów maszynowych były w stanie powstrzymać m.in. ataki piechoty. Tuż za kolumną cywilną przemieszczały się pododdziały rozpoznawcze armii niemieckiej. Niemcy zdawali sobie sprawę z tego, że walka, która toczy się w tym momencie, dotyczy tylko zabezpieczenia losu cywilów. Dla strategicznej sytuacji III Rzeszy nic nie mogło się już zmienić.
Pododdział rozpoznawczy Wehrmachtu został ostrzelany przez radzieckie moździerze. Oznaczało to, że nieprzyjaciel jest już bardzo blisko. Cywile mobilizowali się do ucieczki. Gdzieś tam między nimi przemieszczały się jeszcze samochody z prominentami NSDAP, którzy jako pierwsi z reguły opuszczali miejsca swojej służby. Dlaczego tak było? Obawiano się oczywiście odwetu, który Armia Czerwona brała na Niemcach już od jesieni 1944 roku, kiedy to przekroczono przedwojenną granicę między ZSRR a Niemcami, czyli wkroczono na teren Prus Wschodnich. O tym, że odwet będzie bezwzględny, Niemcy wiedzieli doskonale. Przekonywali się o tym mieszkańcy miejscowości, którzy zdecydowali się pozostać i poczekać na nadejście frontu. Dlatego walka żołnierzy niemieckich nabierała coraz bardziej rozpaczliwego charakteru. Jednocześnie zdawano sobie sprawę z tego, że ograniczona ilość środków nie pozwoli na stawianie długotrwałego oporu. Nagle zza pleców niemieckich grenadierów wyjechał samochód pancerny BA-64. Rosjanie rozpoczynali zakrojoną na szeroką skalę akcję rozpoznania bojem, wysyłania w kierunku pozycji niemieckich małych pododdziałów rozpoznawczych, samochodów zwiadowczych, które miały na celu wysondować, jakiej ilości nieprzyjaciela, zwłaszcza cięższego sprzętu, znajdują się na przedpolu. BA-64 nie był w stanie podejmować walki nawet z piechotą, o czym przekonała się załoga obrzucona granatami dymnymi. W tym momencie do działań przystępował niszczyciel czołgów, który miną przeciwpancerną wrzuconą na pancerz zneutralizował pojazd nieprzyjaciela. Te ryzykowne działania bardzo często przynosiły skutek, ponieważ Rosjanie nie spodziewali się tego, że przeciwko czołgom może występować piechota. BA-64 stanął w płomieniach, załoga została wybita, ale pojawienie się czołówki rozpoznawczej oznaczało, że tuż za tymi oddziałami mogą przemieszczać się główne siły 44. Brygady Pancernej Gwardii. Tej jednostki, która wraz z innymi pododdziałami 1. Armii Pancernej, Armii Czerwonej, rozpoczęła szaleńczy momentami rajd w kierunku Odry. Znano stanowiska w rejonie obiektu fortyfikacyjnego. Wykorzystano jako przewodnika m.in. chłopca z lokalnej komórki Hitlerjugend, organizacji zrzeszającej niemiecką młodzież. Sam członek Hitlerjugend z pancerfaustem w ręku stanął ramię w ramię z żołnierzami po to, żeby włączyć się do działań przeciwko Rosjanom. Ale doświadczenie, zwłaszcza dowódców pododdziałów rozpoznawczych Armii Czerwonej, pozwalało na uniknięcie zbędnego zagrożenia. Zamiast pojedynczego pojazdu wysłano teraz maszynę wraz ze zwiadowcami na pieszo, ze zwiadowcami, którzy Przy pomocy pistoletów maszynowych i śmiałych działań, m.in. przy użyciem granatów i miotaczy płomieni, rozpoczynali walkę przeciwko Niemcom. W tym momencie łuk zataczał samochód pancerny BA-64, który powrócić miał do sztabu pododdziału i tam złożyć meldunek o sile wojsk niemieckich. Jednocześnie cały czas kontakt wzrokowy i za moment kontakt ogniowy nawiązywali z Niemcami radzieccy zwiadowcy. W kierunku Rosjan zaczęły odzywać się pojedyncze karabiny maszynowe zainstalowane w kopułach pancernych. Problem polegał na tym, że bardzo często ta broń pamiętała jeszcze czasy I wojny światowej. Jak wynika z dokumentów archiwalnych, w 1944 roku, w okresie między październikiem a grudniem, do wielu obiektów linii umocnionych, zarówno na Pomorzu, jak i na ziemi lubuskiej, skierowano z magazynów broń, która teoretycznie wycofana została ze służby, bądź stanowiła ostateczny odwód. Między innymi karabiny maszynowe MG-08, które pamiętały czasy I wojny światowej. Grenadierzy, którzy obsadzili przedpole obiektu, oczekiwali na pojawienie się kolejnych pododdziałów radzieckich. Rosjan było za mało, oddział zwiadowczy nie był w stanie przystąpić do skutecznych działań, ale poprzez zwiad przy użyciu samochodu pancernego rozpoczął się ostrzał moździerzowy i artyleryjski niemieckich pozycji. Granaty moździerzowe padały coraz bliżej przedpola obiektu fortecznego, co zmusiło Niemców do odwrotu w kierunku głównego obiektu, głównych fortyfikacji. Kopuły pancerne wyposażone w karabiny maszynowe, ale także w szybkostrzelne granatniki były w stanie razić nieprzyjaciela podchodzącego nawet do kilku kilometrów od obiektu. Ale Rosjanie doskonale zdawali sobie sprawę z takiego przebiegu rzeczy, dlatego podciągnęli w rejon fortyfikacji artylerię. Haubica kalibru 122 i działo przeciwpancerne ZIS wykorzystywano równie skutecznie do walki z pojazdami nieprzyjaciela, jak i z obiektami umocnionymi. Rozpoczęły ostrzał, przygotowując teren do ataku piechoty. Do działań przystępowała obsada kopuł pancernych, rozpoczynając ostrzał stanowisk artyleryjskich z szybkostrzelnego granatnika.
W kierunku stanowisk niemieckich wysłano agitatora, który wzywał żołnierzy nieprzyjaciela do poddania się. Rosjanie nie wiedzieli, jak dokładna liczba żołnierzy niemieckich obsadza obiekt, dlatego podjęli próbę, dziś powiedzielibyśmy mediacji, tak naprawdę przymuszenia do złożenia broni przez Niemców. W kilku przypadkach, między innymi na Pomorzu, takie działania odnosiły skutek, ale tutaj, zwłaszcza w miejscach, w których służyli ci, którzy mieli za sobą gehennę frontu wschodniego, ci, którzy wiedzieli, w jaki sposób Rosjanie rozprawiają się z jeńcami, takiego efektu nie przyniosły działania agitatora, z tego względu, że nikt nie chciał się poddać. Jednocześnie zaczęto na nowo obsadzać przedpole. Mimo zagrożenia ze strony artylerii, Niemcy po raz kolejny wyszli na linię umocnień ziemnych, które powstały jesienią 1944 roku. Rozpoczął się drugi etap działań o ten obiekt, który Państwo widzą. Etap, który rozpoczynały m.in. radzieckie moździerze. Nagle w lustrach lornetek pojawił się czołg T-34. Okazało się, że do głównych linii zaczęły docierać czołówki 44. Brygady Pancernej. Tuż za czołgiem przemieszczała się radziecka piechota. Od początku operacji Wiślańsko-Odrzańskiej Armii Czerwonej, od 12 stycznia 1945 roku, Rosjanie mieli przewagę liczebną i przewagę materiałową. Działania w kierunku obiektu prowadzone przez dwie grupy piechurów, wspierane przez czołg T-34, mimo swojego szaleńczego charakteru, który zgodny był z realiami bardziej pierwszej niż drugiej wojny światowej, mimo kanonady ze strony niemieckiej, Rosjanie posuwali się naprzód. Czołg T-34 był coraz bliżej przedpola stanowisk niemieckich. Piechota zaległa, ale druga grupa już na skrzydle przy wsparciu samochodu pancernego BA-64 rozwijała natarcie w kierunku Niemców. Tym kończyła się amunicja, nie było możliwości jej dostarczenia. Z pancerwerków wyciągano ostatnie granaty, ostatnie skrzynie z amunicją karabinową. Niemcy rozpoczęli odwrót w kierunku obiektu, licząc na to, że dojdzie do walk w kazamatach. Tam mogli wykorzystać przewagę.
Po raz kolejny odezwał się szybkostrzelny miotacz granatów w jednej z kopuł pancerwerka 717. Miotacz granatów, który mimo wyeliminowania części żołnierzy radzieckich nie powstrzymał natarcia. Rozpoczął się finalny szturm w kierunku obiektu, prowadzony siłami wszystkich pododdziałów radzieckich znajdujących się w okolicy. Jednocześnie cały czas na skrzydle operował czołg T-34-85, rażąc nieprzyjaciela pociskami z działa 85 mm. Niemcy rozpoczęli metodyczne fortyfikacji. Kolejne granaty wybuchały tuż przed linią.
I tak bywa.
Z tamtej strony też i tam? Nie, tam, no tam.
A kto Rusekom?
Огнемет, давай, быстрей!
Готов!
Готов!
Готовы! Голова ниже! Голова ниже, дурак, я сказал!
Закончил! Ребята, назад! Назад!
Назад! Назад! Назад!
Внимание! Давай, давай, давай! Давай, давай, быстрее, давай!
Ходите быстрее!
Огнемет! Огнемет! Давай! Давай, быстрее, давай!
Свари там! Свари!
Ганс, руки вверх, давай!
Ребята, смотрите в голову, фашистов нема!
За родину, за Советский Союз! Ура! Ребята, смотрите, как
Завтра мы будем в Берлине! Давай, быстро! Давай, давай!
Посмотрите, у героя какие ребенки!
Много!
Собаки!
А, это офицер!
Raus, собаки! Raus!
Товарищ командир! Это.
Расстрел!
Ко мне!
У кого патроны, будет расстрел! Давай!
Саперы ко мне, я сказал!
У кого патроны?
Саперы! Пизду! Я сказал, саперы ко мне! Дурак!
Прекрасная работа.
Товарищ командир! За победу! Ура!
Смирно ко мне!